Dzięki Tobie wykonało się, wykonało się, kiedy w grobie Twym na zawsze spoczął grzech.
Na tę noc czekamy co roku. Na noc, w której będziemy mogli usłyszeć słowa wypowiedziane przez aniołów do niewiast. Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj. Zmartwychwstał. Jezusa nie zabrano. Jego umęczonego ciała nie ukryto. Grób jest pusty. Głaz odsunięty, bo Jezus pokonał śmierć. On żyje i nam daje życie. Daje naszym sercom nadzieję i pokój. Jego zwycięstwo to nasze zwycięstwo. Gdy zabrzmi wielkanocne chwała na wysokości Bogu, włącz się w tę modlitwę Kościoła. Zaśpiewaj Bogu tę pieśń uwielbienia, dziękując za to, że On nie zostawia cię w ciemności grzechu, że jest twoim Panem i Zbawicielem.
Wierzymy w każde słowo Twe, ufamy Ci, zbawieni.